I wanna see you choke on your lies, swallow up your dreams, suffer all alone in your misery. Choke on your lies, swallow up your dreams, suffer all alone in your misery. I wanna see you choke on your lies, swallow up your dreams, suffer all alone in your misery.
So you mean to go through with your plan, then?
Yes, yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I will keep an eye on Frodo.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z LEGO Władcy Pierścieni.
Two eyes, as often as I can spare them.
W poprzednim odcinku walczyliśmy Isildurem i
I'm leaving everything to him.
What about this ring of yours?
Elrondem yy, i postanowiliśmy zniszczyć pierścień w Górze Przeznaczenia, jednakże yy,
Is that staying too?
You're right, Gandalf.
Isildur został owładnięty przez pierścień i nie chciał yy, go oddać.
The ring must go to Frodo.
Bilbo,
Jednakże dopadły go orkowie i niestety padł, a pierścień został zagubiony.
the ring is still in your pocket.
Znalazł go Gollum, który mieszkał sobie przez ileś tysięcy lat w jaskiniach, ale go zgubił. I znalazł go właśnie ten oto Bilbo Baggins, który już jest stary i stwierdził, że
Gandalf.
Dear Bilbo,
chce wyruszyć na jakąś podróż, ale postanowił zostawić pierścień dla swojego...
The road goes ever.
To był chyba... nie wiem kto to był.
till our next meeting.
Siostrzeniec, brataniec.
Bilbo!
Ten oto Frodo.
Gandalf?
I teraz muszą razem porozmawiać.
He's gone, hasn't he?
He's gone to stay with the elves.
Aha, postanowił zostać z elfami.
One ring to rule them all.
Jeden pierścień, żeby rządzić wszystkimi.
One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them.
No.
This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring to cover all the lands of a second darkness.
Mam nadzieję, że rozumiecie, co oni tam mówią.
Frodo, he must never find it. Get down.
O, ktoś chyba nas podsłuchiwał.
Confound it all, Samwise Gamgee!
Samwise Gamgee.
You've been eavesdropping!
I ain't been dropping no eaves, sir, honest. Oh!
What must I do?
Co muszę zrobić?
Meet me in the village of Bree. I'll be waiting for you at the Inn of the Prancing Pony. I must see the head of my order. You'll know what to do. Keep it secret.
Gandalf się co chwilę wali głową o lampki.
Keep it safe.
Trochę za wysoki jest. O, wkurzył się. Oj, Frodo. Masz pozamiatane.
Ale graficznie to fajnie wygląda. Wioska Shire. Kurczę, ładnie, naprawdę ładnie. I tu chyba zaczynamy przygodę z Frodem wspólnie. Jest wioska... Aha, czyli musimy podążać za tymi niewidzialnymi, bezbarwnymi klockami. Pozbieramy sobie na razie. To nie jest żadna misja, to jest na razie dojście do jakiejś głównej misji. Zobaczymy, co tu mają ciekawego. O, siemano, pomóc ci. Znaczy nie walić po ryju, ale dobra. O kurczę. Są jakieś fajne opcje. Dobra. Samym trochę pogramy też, żeby nie był zły. Nic tu nie ma. Tu tylko jakieś świnia, która chce się dostać do, do marchewek. O kurczę. Yy. Aha, czyli mapa to jest mapa. No dobra, czyli pres... Aha, nie, to tym nie mogę. Tinderbox. Szpadel ma. Jakieś coś tam, dobra. Na razie nam nie jest chyba nic potrzebne. Yy, chyba dobrze idziemy. Pójdziemy sobie Frodem. Jednak Frodo, główna postać Władcy Pierścieni. Jakiś większy sentyment niż do Sama. I pytanie dla was. Jaka postać z Władcy Pierścieni wam się najbardziej podobała? Kto najbardziej was, przykuł waszą uwagę? Nie wiem, zachowaniem? Ja nawet nie wiem. Tam mamy jakąś strzałkę, chyba musimy iść naokoło. Trochę kukurydzy jest. Ale to na razie nam kasa nie jest potrzebna. <clears throat> Dobra. Wczytywanie nowej misji. Możemy pominąć. Dobra. <clears throat> O, zbóje. Nie.
Frodo! Merry, it's Frodo Baggins.
Merry i Pippin.
Frodo?
<laughs> Jakiś wieśniak ich goni, bo podpierdzielili jedzenia.
Aha, czy... Nawet świnia zwinęła trochę żarcia. Ale dobra. Udało się nam chyba uciec.
That was close. I think I've broken something.
Czemu on ma w głowie marchewkę? U, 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 lepiej się schowajcie, schowajcie się.
Get off the road! Quick!
Aha, bo Gandalf ostrzegał, żeby... Jak to było, żeby y, trzymać się z dala od y, jakiejś tam drogi? Jak to się zwało? Dziedzińca? Nie dziedzińca. Nie wiem dokładnie. Ale siedźmy cicho, żeby nas tu nic nie zobaczyło. Dobra, chyba odjeżdża. Mam nadzieję, że jest, jest, jest już bezpiecznie. Aha, i tu już się zaczyna nasza misja, okej. Pozbierajmy... Aha. Czy nie możemy nawet podskoczyć? Musimy się skradać. A, bo on tu siedzi, o kurczę. Musimy wziąć to, dobra. I musimy wycelować kamieniem w te ptaki. No, uciekaj, uciekaj. Okej. Chociaż ja na jego miejscu to pomyślałbym, że to ktoś tu jest. I bym stąd nie odjechał. Ale jak wiadomo, to jest tylko gra. Idźmy dalej. Jakby tu coś w ziemi ryje. Co to jest? Aha, sam. Czyli weźmiemy sama i weźmiemy szpadel jego. Odkopiemy, co tam jest ciekawego. Co on tam znajdzie? Co to jest? Aha, znowu kamień. Dobra, to rzucamy. No, o, tam, tam jest nawet skarb ukryty. Pamiętajmy o nim. Koń się znowu wystraszył. Pozbierajmy trochę kasy. I to już nam się przyda. Jak widzicie u góry pasek. Musimy zapełnić cały. Jedźmy Frodem. Tam jest skarb, ale czy da się do niego dostać? Kurczę, nie da się. Schować się, schować się. Jest, dobra. Mam jeden skarb na dziesięć. Teraz szybko, szybko, żeby mnie nie zobaczył ten... Dobra, chyba mnie nie widział. Czemu oni padli? Chyba przez to, jeżeli właśnie zobaczył. Ten jeździec. Nie możemy się dostać do światła. Dobra. Wejdziemy niżej, niżej, niżej.
Następna stroka. Chyba musimy przejść górą. A ten teraz na moście będzie czekał na nas. Słyszycie tą muzykę, która buduje klimat? No dobra, czyli klikniemy K. To jest fajna opcja, bo jak wiecie, wszystkie te cztery postacie tutaj to są niziołki, czyli są niskiego wzrostu, czyli nie wiem, mają połowę wzrostu normalnego człowieka, tak mi się gdzieś wydaje. Dobra, przestraszyliśmy znowu ptaka. Teraz czy mamy iść dalej? Czy tu po gałęzi? Nie, chyba musimy zejść z powrotem na dół. Dobra. No zamienimy... Da się tu zejść? Da się. Zobaczymy, co mają ciekawego przy sobie Pippin i Merry. Ten ma tylko wędkę, ale wędka to chyba nam na razie nie jest potrzebna. Dobra, co tu jest? K. No coś muszę wykopać? Nie, teraz coś zakopuję chyba. Aha, nie, zasadziliśmy roślinki, dobra. Teraz nie będziemy widoczni dzięki temu. A ty, Frodo, idziesz tam czy nie? Dobra. Nie był nam potrzebny.
The hour grows late, and Gandalf the Grey rides to Isengard, seeking my counsel.
Gandalf Szary przyjechał do Isengardu zobaczyć się z Sarumanem. Dwaj czarodzieje.
Saruman.
Który jest mocniejszy?
So the Ring of Power has been found.
It was in the Shire, under my very nose.
Sauron is gathering all evil to him.
You know this? How?
I have seen it.
No, zobaczę.
A Palantir is a dangerous tool, Saruman.
Gandalfie, zobacz, jak tu jest mroczno. Powinieneś się skapnąć, że jest coś nie tak z Sarumanem.
The hour is later than you think. Sauron's forces are already moving. They will find the ring and kill the one who carries it.
Znajdą pierścień i zabiją każdego.
Frodo, you must join with Sauron.
Musisz przyłączyć się do Saurona.
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
O kurczę, podpadłeś, Gandalf. Nie daj się, nie daj się. Ale zarąbiste! Nawalę go, nawalę go, nawalę go! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie wiem, co ja tu mam zrobić, bo jakoś jego nie umiem.
Aha, czyli K, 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 K. O kurcze! Aha, taki bajer. No trzymam K, trzymam, trzymam, trzymam. I H, klikać K, H, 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 H. Odrzuciło go, dobra. Jego się nie da pokonać. Ożeż fuck. On jest za silny. Nie mam szans przy nim. Dobra, dobra, bierz, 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 bierz. Udało mi się. O nie, znowu. Dobra, ale tu nie ma paska jego życia, to znaczy, że my jego nie możemy pokonać, że po prostu nie damy rady. I już znowu po mnie. Oj kurczę. No to ja mam trzymać K, jak na K mi wybiera po prostu broń. I po co jest tam pokazana? Czemu tam są pokazane postacie? Ej, udało się! Nie, jednak nie. Na dwie dzidy już jest po mnie.
I gave you the chance of aiding me willingly, but you have elected the way of
Dałem ci szansę. No kurczę, jakie słownictwo angielskie nie znam. Nie ma polskiej wersji do tego na razie. Znaczy nie, nie kupiłem takiej. Aha, możemy sobie zapisać grę. Okej, przyda nam się to. Dobra, jeszcze tu kwiatek wyrośnie. No Frodo, o dobra. Mm. Znowu mamy... Aha, żeby umieścić, bo nam się przyda ten klocek. Musimy go położyć tutaj. Da się już to przepchnąć? Nie da się. Chyba to musimy rozwalić. Tu będą... Tak, tu są następne klocki.
Jeszcze jeden mamy tutaj. Dobra. Samo spadnie? Nie, my musimy przepchać. Dobra. No, jeździec, jedź tam dalej, jedź tam. Dobra, udało się. Jabłko. Znowu teraz jabłkiem będziemy mogli rzucić. Dobra. Kurczę, tyle zachodu, żeby się dostać gdzieś tam. Co mamy rzucić? A jeszcze raz w sowę. Dobra. I teraz znowu musimy wziąć sama, bo sam ma łopatę. Roślinki. Co nam to da? Aha, górą możemy przejść dzięki kwiatkowi zasadzonemu. Słyszał to? O kurczę, słyszał to? Nie, tu chyba nie sięga. Coś tu było z wędką pokazane, ale to za chwilę. Dobra, który miał wędkę? Merry miał chyba wędkę, tak mi się wydaje. Tak. J. Kiedy? Dobrze zrobiłem, czy nie? Nie. Teraz. H? Aha, dobra, udało się. Czyli mamy rybę. I co z tą rybą? Rybą musimy rzucić. Nie, no to to już trochę niefajnie. O, podpaliliśmy most! Dobra, uciekaj, uciekaj, jeździec. Dobra, a co my musimy zrobić? Aha, wystarczy, że wodą przejdziemy. Okej. Myślałem, że jest jakiś mocniejszy nurt. I się nie dostaniemy tam. Dobra. Czyli znowu musimy sama wybrać. Jest sam. Jakieś osy tu latają? Aha, znowu kamienia chyba szukamy, dobra. Weź kamienia i rzuć... Rzuć w ul. No.
No, bierzcie go, bierzcie go. O, zrobiły nam przejście. Ale fajnie, tu nie będziemy widoczni dzięki temu. Nieźle. Znowu go atakują. Ale klimatyczna misja, ale mi się podoba. Szkoda, że wszystko polega na tym samym, żeby po prostu rzucać czymś w coś, żeby odciągnąć tego jeźdźca. Ale na pewno cała gra nie będzie na tym polega, polegała w życiu. Tam mamy strzałkę, żeby tam iść. Dobra, przeszliśmy przez drogę, bo jeździec uciekł. Chyba nam się udało.
That Black Rider was looking for something.
Czarny jeździec. Aha, szukał pierścienia.
I have to leave the Shire. Sam and I must get to Bree.
Musimy się dostać do Bree.
Bucklebury Ferry. Follow me.
O, fuck. Już jest po nas. O, musimy spieprzać tym Frodem. I ale fajna misja, nie było wcześniej czegoś takiego. To mi się wydaje. Ale zarąbiste, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Fajnie, że niziołki są szybsze od jeźdźców na koniach. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O kurczę, trzeci nawet. I chyba siedmiu było, tak mi się wydaje. Uciekajcie, uciekajcie. Dobra. Jakoś dajemy radę. Chyba nam się udało. A nie. Na łódkę, na łódkę, szybciej, szybciej, Frodo, szybciej. Jest. Udało się. Udało się. Ale oni nie zaprzestaną na tym.
The Brandywine Bridge. Twenty miles.
dwadzieścia mil do jakiegoś tam mostu, oni tam będą czekać pewnie na nas. Uff. Dobra, czarny jeździec, misja ukończona. Kogo odblokowałem? Froda? A nie, tam już jakieś dwie postacie mam wcześniej. Ale mam Froda, Merego i Pipina. Nieźle. Ale te dwie wcześniejsze postacie nie wiem, kto to jest. Ja ich nie odblokowywałem. To też... A to chyba Frodo i Sam. Chyba tak. Nie udało mi się uzbierać wszystkich potrzebnych klocków.
Dość sporo tego nazbierałem, tak czy siak. I udał mi się jeden tylko skarb odnaleźć. I za level dostałem srebrnego klocka. Okej. To by było na tyle jak na ten odcinek. Będę robił takie odcinki po jednej misji i postaram się za to je częściej wrzucać niż jakiś jeden dłuższy odcinek. Chociaż zobaczymy, ile będzie misja trwała. Jeżeli będzie długa misja, no to będę ją całą wrzucał. Jeżeli będzie krótka, no to też będę całą wrzucał. Krótkie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria i chętnie wam się to ogląda. Także zapraszam was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Pa, pa.